Surprise.
<gasps> Bitch! Dad? You scared?
Whoa, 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 what are you doing?
I can make this quick.
Uh, uh, Ellie, did you ever give anyone else this much grief?
<sighs>
I sell hardcore drugs.
I bring you the cure for mankind, and you want to play the pissy little...
Oh, for fuck's sake. Come on.
What was that all about?
Premiera pierwszego odcinka serialu The Last of Us miała miejsce szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Serial na miesiące przed premierą zbierał wokół siebie masę kontrowersji. Największą jej dozę spowodowało obstawienie Belli Ramsey jako Ellie oraz Pedra Pascala jako Joela. Wielu ludzi wtedy skupiało się w głównej mierze na tym, w jaki sposób aktorzy, w szczególności Bella, oddają główne postacie gry The Last of Us swoim wyglądem, mając w głowie wiele innych aktorów, którzy właśnie pod tym względem byliby lepszym wyborem. Między innymi Kaitlyn Dever, która była jedną z kandydatek do roli Ellie, a co ciekawe, ostatecznie została wybrana do zagrania Abby z drugiej odsłony The Last of Us. Szczerze powiedziawszy, jako wieloletni fan The Last of Us, przez długi czas również miałem duże wątpliwości związane z wyborami castingowymi twórców, które ostatecznie doprowadziły do tego, że sam serial obejrzałem dopiero jakiś czas po premierze wszystkich odcinków na serwisie H B O i wówczas byłem naprawdę zachwycony. Podobnie zresztą jak recenzenci, którzy całość serialu ocenili na dziewięćdziesiąt sześć procent na serwisie Rotten Tomatoes. Jeśli chodzi zaś o to, jak serial poradził sobie na premierę, to odcinek pierwszy został odebrany naprawdę ciepło, a osoby, które krytykowały wygląd postaci i wystawiały słabe oceny, za sam ten fakt były raczej mniejszością, ponieważ serial zbierał masę dziewiątek. Jeśli chodzi zaś o mnie, to tak jak wcześniej mówiłem, pierwszy sezon The Last of Us obejrzałem miesiące po premierze i byłem pozytywnie zaskoczony, bo już od pierwszego odcinka nie mogłem się od niego oderwać. Było to dla mnie czymś, czego w pewien sposób nie spodziewałem się, ale z drugiej strony oczekiwałem po obejrzeniu recenzji serialu, tylko że wciąż byłem raczej chłodno nastawiony, nie chciałem się po prostu zawieść. Jednak jego szacunek i oddanie materiałowi źródłowemu, który genialnie pokazywali już od pierwszego odcinka oraz późniejsze rozbudowanie nie tylko relacji Joela i Ellie, ale także każdego z osobna, też oczywiście powiązane z genialną grą aktorską Belli i Pedra, oraz rozbudowanie niektórych wątków pobocznych powodowało, że ja to po prostu kupiłem i poczułem się, jakbym grał ponownie w jedną z moich ulubionych gier oraz przeżywał tę samą historię na nowo. Mimo tego wszystkiego, tych wszystkich superlatywów i pozytywów, których oczywiście jest znacznie więcej, to serial nie był pozbawiony wad, nawet dla mnie, osoby oczarowanej w pewien sposób światem, który zbudował Naughty Dog w swoich grach i który naprawdę wciągnął się w serial i uważał, że jest bardzo, bardzo dobry. Do listy głównych wad, na jakie ja i także wiele osób zwracało uwagę, wpisuje się przede wszystkim brak zarażonych, za mało akcji oraz zbyt mała doza brutalności.
I tutaj właśnie chciałbym przejść do meritum tego materiału, czyli moich oczekiwań względem sezonu drugiego, którego pierwszy odcinek ma się ujawnić już czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i który zobaczę, albo na moment wrzucenia tego filmu już widziałem, na wielkim ekranie kina, czego oczywiście nie mogę się doczekać. A wy już teraz możecie oczekiwać filmu piętnastego bądź szesnastego kwietnia, w którym omówię odcinek oczywiście bezspoilerowo. Pierwszym, czego oczekuję, to to, aby drugi sezon The Last of Us powtórzył sukces pierwszego, a nawet go przebił. Mówię tutaj nie tylko o sukcesie pod względem zarobkowym i tym, jak zostanie serial oceniony, ale przede wszystkim tym, w jaki sposób odwzorują sceny, miejsca z gry czy fabułę. Mam nadzieję, że główny trzon f-, linii fabularnej pozostanie wierny drugiej odsłonie growej serii, jak to było w przypadku pierwszego sezonu, który w odniesieniu do gry był dobrze zachowany. Oczywiście liczę także na rozbudowanie niektórych wątków pobocznych, ale nie chciałbym, żeby mimo wszystko zmieniali sposób, w jaki potoczą się losy głównych bohaterów. A więc wcześniej wspomniałem o jednym największym minusie, którego naprawdę nie mogę wybaczyć adaptacji The Last of Us, czyli ilości zarażonych, a tak właściwie ich częstego wybrakowania. Bo co z tego, że dostaliśmy kilka naprawdę świetnych scen z nimi, na przykład ta z muzeum, kiedy Joel, Tess, swoją drogą świetnie zagrana przez Annę Torv, oraz Ellie poniekąd bawią się w kotka i myszkę, albo klikacze bawią się w kotka i myszkę z nimi, czy też fala zarażonych, które wylewa się na bohaterów w odcinku e, piątym. No te sceny są świetne, tak? Ale no niestety takich scen jest po prostu za mało. Dlatego też od nowego sezonu oczekiwałbym tego, że wypełni on pustkę i niedosyt, który zostawił po sobie pierwszy sezon pod względem zarażonych. Dlatego też od nowego sezonu The Last of Us oczekiwałbym tego, że wypełni on pustkę i niedosyt, który zostawił po sobie pierwszy sezon. W końcu The Last of Us Part dwa ma wiele, możliwie, że więcej od swojej poprzedniczki momentów na to, aby pokazać nam zarażonych, chociażby w podziemiach stacji, czy w ogóle mieście Seattle, które w grze było przepełnione od miejsc, w których w łatwy sposób idzie natknąć się na zainfekowanych. Naprawdę mam nadzieję, że zaimplementują ich większą część i posłuchają się głosu fanów i krytyki właśnie w tej kwestii. Poprzedni punkt w pewien sposób nawiązywał już do tego, co chcę teraz powiedzieć, a z czego implementacją twórcy także mieli ogromny problem, a mianowicie brutalność. Nieodłączny element pierwszej, jak i drugiej części i ponownie aspekt, który najbardziej zawodzi w pierwszym sezonie. Dostajemy tam bowiem zdesperowanego Joela, który na pewnym etapie jest w stanie zrobić wszystko dla przetrwania, ale później ochrony Ellie, jak miało to miejsce w grze, ale mimo wszystko wciąż to nie jest na takim samym poziomie. Sceny takie jak ta, gdzie bohaterowie jadą przez opustoszałe miasto i zostają napadnięci, w przypadku gry Joel wpada w trans zabijania, on nie cofa się w, przed niczym, łącznie z rozbijaniem głów przeciwników o ceglane murki czy drzwi lodówki w sklepie. W serialu Joel został z tych aspektów ogołocony. To też wiąże się z, ze zgubieniem tej dynamiki, którą można było odnieść wrażenie, że po drugim odcinku The Last of Us będzie budowało świetnie i coraz lepiej, ale ten serial sobie z nią później nie radzi i zapomina o niej, zapomina o tym, co budował przez pierwsze godziny. Biorąc więc pod uwagę to, naprawdę wierzę, że drugi sezon serialu będzie w stanie w większym stopniu zaangażować ten aspekt. To samo tyczy się akcji, której nie było w mojej opinii wystarczająco w pierwszym sezonie i brakowało momentów skradanki albo konfrontacji z przeciwnikami, czy to z ludzkimi, czy z tymi, które już swoje człowieczeństwo dawno zostawili w grobie, tak jak to było w scenie w muzeum, do której odwoływałem się już, ale będę się odwoływał, bo jest naprawdę fenomenalna. I oczywiście, żeby nie było jeszcze tak kolorowo, to jako ostatnią chciałbym zawrzeć moją obawę, która jest także jednym z moich oczekiwań i tym, co ostatecznie stało się ogromnym plusem sezonu pierwszego i która na start, wiem, przynajmniej mam nadzieję, że może być absolutnie nietrafna, patrząc na ten właśnie aspekt w The Last of Us w sezonie pierwszym. A mianowicie po raz kolejny boję się nieco obsady aktorskiej, w szczególności Abby. A mianowicie po raz kolejny boję się nieco obsady aktorskiej, w szczególności Abby, w której, jak już mówiłem, rolę wcieli się Kaitlyn Dever. Bo tak jak w roli Ellie sprawdziłaby się, uważam, że nieźle, to w przypadku Abby ciężko już o taką pewność z mojej strony. Jednakże jestem w stanie zaufać twórcom w to, że umieją dobierać aktorów grą aktorską do postaci, nawet jeżeli nie wyglądają one jak wyrwane jeden do jeden z gry, tak jak było to w przypadku Ellie, która ostatecznie świetnie się sprawdziła w serialu. Na samym końcu chciałbym zawrzeć, myślę, że coś całkiem oczywistego, ale chcę, żeby to wybrzmiało. Pragnę po raz kolejny zobaczyć adaptację serialową jednej z mojej ulubionej gry, która znowu sprawi, że zakocham się w tej serii i powierzam naprawdę dużo zaufania w tę produkcję. Ufam i chcę wierzyć, że powtórzy sukces pierwszego sezonu, miejmy nadzieję, że również go przebijając. Chciałbym także podziękować Wam wszystkim, którzy to oglądacie i w jakiś sposób wspieracie moją działalność, chociaż jeszcze nie jest nas tak dużo. W szczególności dziękuję Cypkowi, który montuje dla mnie te materiały i zapraszam na jego kanał, link w opisie. Zachęcam, bo chłop robi naprawdę świetny content o tematyce Valve, o czym wspomniałem już w filmie o Minecrafcie, do którego obejrzenia również Was zapraszam. To by było na tyle. Dajcie znać, czy czekacie na pierwszy odcinek sezonu drugiego The Last of Us, a jak nie, to czy podobał Wam się film i oczywiście zachęcam Was do dyskusji na ten temat, czy też pozostawieniu czegoś po sobie w komentarzach, albo dając łapkę w górę.